Zgłaszamy.
Panie funkcjonariuszu, to ja panu teraz zgłaszam.
Okej.
Artykuł trzysta cztery. Informuję pana, Szymczyk strzelał granatnikiem, przemycił prawdopodobnie broń.
Super.
Tutaj gościu kupił respiratory, panie funkcjonariuszu, za miliony złotych.
Mhm.
Służby po prostu podpisały się pod tym. Bardzo proszę, taśmy, proszę panie, mamy ryż, zacytuję i powiem brzydko, mamy ryż wpierdalać. Tutaj poczta siedemdziesiąt milionów.
Ja mam prośbę, tylko panowie nie używamy słów wulgarnych.
Nie, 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 panie, pa,
Cytuję.
Ja tu, okej, rozumiem, rozumiem, tylko ja tylko mówię, okej?
panie, cy, cytat, cytat i następny, panie szanowny, tam są zgon. Proszę pana, panie funkcjonariuszu, zgodnie z artykułem trzysta cztery jest pan poinformowany o prawdopodobieństwu przestępstw w tym kraju.
Tak.
Co pan winien zrobić?
Co ja powinien zrobić?
Tak.
Mogę pana skierować na odpowiednią jednostkę?
Nie, ma pan zareagować, pan nie zna przepisów, a pan nie chce, nie chce kontrolować.
Oczywiście.
Niech się pan idzie doczytać, po prostu wziąć telefon, doczytać.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Jak pan jest dowódcą, to proszę doczytać, a później przyjść z powrotem.
Mhm.
Informuję, przyszliśmy z informacją, tak? Mamy prawo?
Czy chce pan cokolwiek zgłosić?
Nie, ja pana informuję o przestępstwach w tym kraju i pan z artykułu trzysta cztery co winien zrobić?
Tak, tak, oczywiście. Dobrze. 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 Mogę pana poinformować o panu prawach i obowiązkach.
Nie, proszę pana, pan nie zna prawa, pan się powinien doedukować. Pan winien iść i niezwłocznie zabezpieczyć po prostu to wszystko i zareagować.
To tam mam się teraz teleportować do Warszawy i zabezpieczyć.
Nie, zrobić notatkę.
Ma pan komóreczkę, ma pan telefon, powinien pan zadziałać.
Dobrze, to ja sobie dałem z tym radę, to nie ma problemu.
To idź pan do roboty, a bo my jesteśmy informacyjni.
Na razie, proszę pana, to najpierw muszę przyjąć pana zawiadomienie.
Nie, proszę pana, nie, pan kłamie opinię publiczną, bo artykuł trzysta cztery mówi, że jak informujemy pana o prawdopodobieństwu przestępstwa i zbrodni, ma pan obowiązek.
Tak, proszę pana, tak.
Co pan myśli? Że my co, przepisów nie znamy?
Bardzo się cieszę.
Od pana podstawy. Jeśli pan ma podstawę, to możemy odejść na
Nie, proszę pana. Nie, ja chcę od pana podstawę, nagrywa pan, dobrze, bardzo dobrze. Proszę zgodnie z wszystkimi przepisami podstawy.
Proszę pana, to na razie, jeśli pan chce cokolwiek zgłosić i tak dalej.
Informuję pana.
Dobrze. Pan, ale pan informuje czy zgłasza?
Informuję. Artykuł artykuł trzysta cztery.
Proszę pana, pan informuje czy zgłasza?
Nie informuję pana. Informuję pana. Nie zgłaszam, informuję pana o prawdopodobieństwach przestępstwa.
Dobrze. Na razie podejmujemy do pana, w stosunku do pana czynności.
W jakim celu? W jakim celu? Bo, poinform, poinformuję?
Sprawdzenia, kto pan jest i tak dalej. Proszę pana, nie proszę pana, bo pan jest na terenie jednostki, gdzie na tą chwilę nie do końca pan ma prawo wejść.
Poinformuję pana?
Wprowadził pan w błąd do pracownika.
Dlaczego? Proszę pana, jestem tutaj, aby poinformować o prawdopodobieństwu przestępstwa.
Proszę pana. Przelew mordować człowiek. Dobrze. Więc jeżeli pan chce mnie poinformować, to ja chcę wiedzieć, to ja chcę wiedzieć, z kim ja rozmawiam, proszę pana.
Więc pan niech nie pan nie łamie prawa i nie wprowadza opinii publicznej. Szczepan Krzewicki, niech pan pisze.
Bardzo się cieszę.
I niech pan nie wprowadza opinii publicznej, proszę pana.
Tutaj proszę, proszę pana, na tą chwilę proszę podawać dane i wysłuchać.
Ale pan mi nie będzie mówił, co ja mam robić.
A proszę pana, niech mi pan powie, jaka, jaka może być forma dokumentu?
Pan nie ma podstawy.